Za moimi plecami widzimy Rawicką Multibibliotekę. To tutaj już szóstego i siódmego lipca odbędzie się druga edycja Rawikonu. W tym roku jest w, utrzymana w nowym klimacie. Będzie to klimat cyberpunku i post-apo. Zobaczmy, co nas tam czeka.
Prelekcje takich osobistości jak Kamil Lemiszewski, Brody z Kosmosu, Gotri i wiele innych. Aha, kino plenerowe.
Czekamy na Was w strefie odkrywania wyobraźni i aktywności. Doświadczajcie, eksplorujcie i dobrze się bawcie.
Rawikon to świetna zabawa dla każdego. Oprócz takich atrakcji jak koncerty, prelekcje i spotkania autorskie czekają na Was również quizy, konkursy i turnieje.
Rawikon to także konkursy i możliwość zgarnięcia kasy. Mamy dla Was trzy propozycje.
Konkurs literacki na opowiadanie fantastyczne, konkurs na ilustracje o tematyce postapokaliptycznej i konkurs cosplay.
Mamy dla Was strefę gier wideo i retrokonsol, gdzie przeprowadzimy turniej w grę Mario Kart i Beat Saber na okularach V R.
A że Rawikon to także podział na bloki, w nim blok literacki, a w nim Katarzyna Puzyńska i Michał Gołkowski. Bądźcie z nami.
Na tegorocznym Rawikonie spodziewajcie się kilkuset fantastycznych gier planszowych w strefie wypożyczalni Games Roomu, a ponadto liczne turnieje planszowe, strefa R P G oraz gry bitewne.
Na tej scenie zagrają takie zespoły jak Drzewo, Ażdaja, nasz lokalny incydent i poznańscy cyberpunkowi samuraje Jeremiah Kane.
W tym roku nowość na Rawikonie. Będzie przygotowany dla Was sklep z oficjalnymi gadżetami. Będą koszulki, okulary, breloki, magnesy. Serdecznie zapraszamy.
szóstego i siódmego lipca tego roku zapraszamy na Rawikon! Rawikon!